Mister Adamo piętnaście. Kukurydziany głos w internecie. Zapraszamy.
Siemaneczko, z tej strony Mister Adamo piętnaście. Jak widzicie, jest ze mną dzisiaj Miki.
Cześć, witajcie, jestem Miki, tak, tutaj ja.
Yy, tak, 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 tak jest.
Mam tą samą bluzę od kilku nagrywań, bo przecież nie mam innych ciuchów, tylko chodzę w jednej bluzie na okrągło.
To łapka za, za to, że Miki nagra z kamerką i na dodatek w tej samej bluzie, czyli oszczędza na praniu, oszczędza na proszku do prania, naprawdę i na wodzie na dodatek.
Tak. Tak. Dokładnie. A jak ktoś chce wiedzieć, czemu nagrywam ciągle tylko w tej bluzie, to po prostu musi się dobić tutaj yy, bardzo dużo łapek w górę, to wtedy opowiem, o, na kolejnym odcinku.
<laughs> Green screen. No. pięćset łapek, pięćset łapek i Miki opowiada.
Z sześćset, no.
No dobra, sześćset niech będzie. Jak widzicie, jesteśmy w F S trzynaście na mapie The Forest Map e, V dwa kropka jeden. Chyba dobrze powiedziałem, bo już się pogubię.
Jeden, no.
I Kuku na ziarnko, oczywiście liczę, że Miki zasiądzie za tego oto Claasa Lexiona siedemset osiemdziesiąt.
A chciałem John Deere'em pojeździć.
No bardzo dobrze, no to fajnie, to ja wsiadam.
<laughs> Zaskoczyłem cię, co?
<laughs> Chciałem ci, chciałem ci oddać, ale mówię. O kurwa, dobra. Ale zrobiliśmy chyba jeden mały błąd tylko, co nie?
No.
Że nie, doda-, nie dałeś mi tego modu.
A, kurna, żeś mi tak przypomniał.
Uuu, kolejny błąd. Albo weź sobie tamtą drugą przyczepę, bo tam jest taka tandemka. Ona chyba nie potrzebuje tego, tego modu, tak mi się zdaje.
To wezmę dwie. Tak?
O, wypadłem. Tak mi się zdaje.
Dobra.
Muszę sobie przyciszyć trochę słuchawki, bo cholernie słychać.
Potem się, potem się możemy zmienić. Na razie to ja sobie chwilę pojeżdżę.
Jo.
Ja zaraz wam coś pokażę. Ale Bartek, tak oglądajcie do końca, bo wam pokażę ciekawe rzeczy różne. O. Naprawdę.
Miki, Miki chce coś pokazać. O, właśnie Miki, pamiętasz, u ciebie pokazałem najdziwniejszy mod jako samochód, a u mnie pokażę wam traktorek. Deutz-Fahr.
O, ja wam też pokażę.
To jest prawie jak Deutz z turem. Naprawdę polecam serdecznie. Kurde, takie rzeczy wyciągam normalnie dla was.
Chcę to, chcę to zobaczyć, Adam.
<laughs> Zobacz na kamerce.
Adam?
Jo.
Jak ci powiem, że mam jedną kreskę baterii w kamerce, nie?
Mhm. To.
To powiesz mi, jak ją... Aha, dobra, może wytrzyma też.
Nie wiem. Powiem ci szczerze, że ja podłączam do komputera i... i lecim.
I w sumie też tak muszę zacząć robić, bo...
Nie, serio, no bo ogólnie dzisiaj Miki chciał nagrać ze mną. E, poprze-, e, się na dziwne mody, tak? I ogólnie miałem jedną kreskę baterii i podłączyłem sobie do kompa i nagrywam już drugi odcinek.
Mhm.
Więc tu bez żadnych problemów. Sama rozkosz.
Ja tylko sobie tutaj, o, pozwolicie, że zobaczę, czy by mi ino w razie starczył kabel od internetu tutaj.
Żyć nie umierać. Ciekawe, czy się przetnę. <laughs> Ogólnie ile się sypie?
Ej, a jak w trakcie nagrywania podłączę, to się stanie?
Prawdopodobnie może ci wywalić nagrywanie, bo włączyć się, wiesz, jakby udostępnianie inter-, no nie internetu, tylko tej kamery.
To na razie sobie przygotuję tylko kabel. W razie czego.
Jo. Jakby ci tam, wiesz, przerwało, to po prostu i tak wtedy yy, wyłączysz.
Dobra.
Ale nie, bo przecież jeszcze zacznie ci mrugać taka bateryjka, że ona jest słaba, więc, więc jeszcze daleko.
No dlatego właśnie mówię, dlatego jak będzie to mrugało, to ja to podłączę, nie?
Myślę, że jak masz jako nowy yy, ten Kamerę to ona jeszcze troszeczkę pośmiga tutaj.
O, to wam coś pokażę. Poczekaj to, poczekaj to, o. Adam tam klasem jadzie, ja wezmę swojego i ja też będę jechał, o, będzie.
Ja. Trochę tutaj.
Ja pierdzielę, jak to, to, to nie będzie pół części od klasa widać, bo to wszystko zielone tu jest, ale trudno.
Nie gadaj, że to pół zdroty. To mam mod gniecynia nawet.
Nieważne. To ja tu tym klasem mu tam pomogę.
Bo tutaj teraz tak wjechałem i...
O, ja wam jeszcze chciał pokazać tu pod kolor bluzy takiego pachpacha mam tutaj. Patrz, ta koła ma, tutaj łoś skręci to.
Nie no, Miki teraz jak wyciągnie wszystkie moje swoje zabawki, jeszcze psichut tam włączy, to już w ogóle będzie.
Tu, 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 tu. O, on tutaj ja, jadzie, tak, proszę bardzo, tak jadzie, potrafi, o. O, tak, tak, tak jadzie. Tutaj też jadzie, o, wszędzie jadzie. O, i kabina mu odchodzi. Drugi traktor, który tutaj jest, to proszę bardzo, nie widzicie go na pewno, bo jest zielony. I go nie będzie widać, czyli widać same koła pewnie, <laughs> to będzie śmiesznie wyglądać. Jest to Deutz-Fahr.
Pozdro sześćset.
Taki fajny też. Te ciągniczki mam z L S a, chciałbym wam powiedzieć.
Łapka, łapka w górę za to, że... E, o, wyciszenie tu jest w tym.
O, jeszcze jeden jest.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, że tu jest wyciszanie.
Coś mi spadło na mnie.
Muszę sobie jechać w środku tego.
Trochę brudny jest. Mamy takiego kejsza.
Gejsza, znów gejszę ma, ja cały czas gejszę tylko ma.
Gejsza.
W tym swoim pokoju.
Gejszę mamy tutaj, o proszę bardzo, takiego gejsza mamy. Mam jeszcze taką przyczepę do niego, ale już mi się nie chce jej sięgać.
No, Miki to tam w ogóle gigant ze stali.
O, to ja tak w wolnej chwili skorzystałem, tutaj prawie mnie nie zabił jeden traktor, bo spadł mi na głowę prawie.
Mm.
Ale co tam, ale pokazałem. Ma tu mam taką figurkę i tak się fajnie główkę kolepie.
Wariot.
Czekajcie.
A jestem ogólnie Miki zadowolony z tego. Z sieczkarni.
O, tak.
No, z sieczkarni, z kombajnem z sieczkarni, bo, bo bardzo fajnie.
Mówisz? Dobra, a teraz wracamy do nagrywania.
Jo.
Jak tam Adum ci idzie? Ile masz procent?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze mi idzie, bardzo mi się to podoba.
I...
Naprawdę jestem z tego ogromnie dumny.
Jo, mój tutaj jelonek, powiem ci też. W miarę tutaj wszystko chodzi.
Mówię, miałem, miałem raz przy razie, miałem raz przy razie, ale nie. O Jezu, nie mi odbił.
Widzę, że to cztery procent już na przyczepie mam.
Jo, bo sprawdzałem. Ale ty,
No.
poczekaj. Jeżeli masz cztery procent na przyczepie, a na przyczepie ładnie widać, czyli po prostu tylko na M P potrzebuję tego modu.
No.
Shader tipping tego czegoś i tak dalej. No bo jeżeli na singlu sobie sprawdzałem, czy mi sypie i mi sypało, a tu od razu nie mam, to trochę dziwne, co nie?
Nie wiem. To tam poczekaj chwilę. Ja sobie fotę cyknę. Stój!
O, bardzo ładnie. Przydałaby mi się na miniaturkę.
To właśnie może będzie na miniaturkę, jak się wyślę ci.
No to dawaj.
Komuś jakoś ładnie to wszystko się
Tak, to, to my poczekamy, oddychniemy. Ja się napiję, bo to okrążenie całe zrobiłem, więc naprawdę dużo.
Weź tam, sprawdź wszystkie podzespoły. Dobra, jaź, bo to i tak nic nie wymyśli. Albo jeszcze nie, poczekaj, jeszcze tutaj mam taką twórczą zrobić, o.
Podzespoły. Będzie gejsza. A sobie tak będę jechał.
No to będzie na Facebooka akurat. Na miniaturkę niekoniecznie na Facebooka, jadź. Na Facebooka zawsze fotka się przyda.
Jeszcze.
Adam się napił, to ja też muszę się nawodnić.
Czekaj, jeszcze tylko muszę coś sprawdzić.
Tutaj nie będę lokował produktu, chociaż tak zalokowałem no, przez przypadek.
Dobra. Nie musiałem sobie sprawdzić, którym klawiszem mam ten włączanie. Nie wiem czemu, ale nie mogę się przyzwyczaić nadal w F S ie trzynaście, że nie mogę grać na pedałach, tylko niestety, ale na tym.
No.
No to wiesz, jedy...
Na bolku nie możesz grać?
nie mogę grać na bolku, tylko muszę zaklikać jedynkę, dwójkę. No to jest jednak denne.
Jo. A ile masz?
Właśnie siedemdziesiąt procent jeszcze trochę. O ty, same się koguty włączyły.
Jak zaczęło? Ja zobaczył taką łunę, ja mówię, Matko Boska, styrta się pali.
Coś...
Ja już chciał dzwonić, hymn Jadwiga, łączno czterdzieści.
Mówię, co to... Ja...
No ciekawe, jak się wyjadę.
Łącznie. Czekaj.
Objazd za pocztą, objazd za kukurydzą w prawo normalnie. Ja już ja nie wiedziałem, co się dzieje.
Dobra, to stań tam na końcu i tam się coś wymyśli. Jakie, jakie olśnienie tu mi dało od razu, panienko.
Olśnienie, dokładnie.
Ja tu sobie farm...
Ja się tutaj, tu pogniecone, to chyba nam te, nam chyba trochę dziki wyryły, co?
Ja tu se farmera weszłem wreszcie. Coś na pewno. No łączna trzy.
Bo tu zobacz, ta tutaj jakie te, jakie tutaj te, jakie ślady, dziki, ja mówię to dziki, a tu mają te rykowisko te dziki, zobacz.
Jaka łuna.
Tu o.
Ale jaki on jest skrętny, pieprzony.
Ale fajny prasik, ładny.
Nie, też mi się podoba, ale...
A tam chyba pierwszy raz się muszę za młody pochwalić, takie fajne.
Yy, poczekaj, bo tu...
Się pewnie klika N, M albo coś w tym stylu.
Czekaj, bo ja tu mam tyle dodatków, że...
Ale nie składaj headera.
Aha, fajnie. <laughs> No można, można i tak nawet. Nie wiem, jakim cudem klikłem to. Aha, nie, przesuń rurę na przyczepę nie przesunąłem jeszcze.
Chyba że nie będzie łapać może.
Poczekaj.
O, o, jest, jest, stój. Było.
Ja nie ruszam się.
O dobra, jadzie, sypie.
Aha. Ważne, że sypie. No i gites. Ciekawe, kiedy się wyłączy te... Przy osiemdziesięciu? Nie. Przy, przy siedemdziesięciu pięciu się włącza ten kogut. Coś nowego.
O, chyba miniaturkę by wziął, nawet, nawet ładnie wyszło.
No i super. To mnie się bardzo podoba.
No, ile masz zbiorników w ogóle?
Ile ton?
No.
Uwa, no nie spojrzałem, a chyba jedenaście. Mi się zdaje, że chyba jedenaście. No nie miałem nawet pełno, więc... Zam.
<laughs>
Ty, ale pompa.
Przestaję sypać, nie?
Jo.
Beka.
<laughs>
Tak piętnaście beka.
A nie, bo ty wziąłeś tę tandemkę i dlatego na, na, na nią sypie, a na tamtą nie. No widzisz, ale nie, ale niektóre, niektóre tak mają, co nie?
No, dlatego tamten będę śmigał, nie? W sensie?
Yy, bo jedna przyczepa działa, a druga nie, tak?
Jo, no w sumie to ja to sobie poczekam, zrobisz kółko, to mi wysypiesz.
Jo.
Nawet nie będę jechał.
Ile masz procent?
sześćdziesiąt sześć.
To ładnie. <laughs> sześć sześć znowu. Mm.
Jo, bo to sześćdziesiąt sześć to...
Wtedy, wtedy sześć sześć, teraz też sześć sześć.
A ja.
Nie no, nawrót tu, tu ma boski akurat.
Jak Adam zawinął.
Nie no, podoba mi się. W ogóle skin, nie, ta mapa jest superancka. I oczywiście liczę na dużo łapek, bo jak będzie dużo łapek, to się będziemy się bawić.
Tak, mi też ta mapa się podoba, naprawdę. A jak mi się podoba jakaś mapa do trzynastki też.
I jeszcze mody na dodatek u mnie, u mnie dodajmy.
Tej coli to by się beka, no.
O.
Tyle wam powiem.
<laughs> To znaczy, że będzie grubo naprawdę.
No zobaczcie, jaką mam. No wam pokażę. Tylko tu usunę to S M S od Adama, bo tu romansował trochę ze mną.
Ciu. Cicho, bo się wyda. A to oglądają miliony osobników na całej Polsce.
Zobaczcie, jaka ładna tapeta wygaszacz.
To pyta wygasza.
Zobaczcie, jaka ładna tapeta. O, śliczna, nie?
Mrr. Ciekawe, co tam dał.
No.
M F A, M F A masz?
Mraźna. Tak.
Ale tego... Tego, tego dużego? Czy swojego masz?
Nie, mojego mam.
Aha, to ładnie.
O, tu macie moją starą kamerę. Zobaczcie, w jakim ona opłakanym stanie jest. To, to ma nawet dziury.
Jo, wygryz.
W ogóle podzierana cała, ale tyle co ona przeszła, tyle co ona nagrała, to nawet działa to zamykanie.
No. Jeszcze działa.
Widzicie? Hmm.
To miodzio.
O, tu mamy rolkę po papierze. Płynie. Chyba nie muszę mówić, od czego ta rolka tu jest.
<laughs> Kurwa. Nie no, ty se unboxing pokoju robisz w moim odcinku, czy co?
<laughs> Adam, i tak czekam na ciebie i tak.
Ale nie, no popa, mi tam się podoba. O ja, ale fajnie wygląda w środku, ty naprawdę jak wymienimy się później. To zobaczysz, jak pomp-, pompujący jest ten plas.
Tu mamy o dole, czy pod papierki już są.
Lexion.
O, a tu mamy taką linkę, jakbyśmy się chcieli powiesić.
U, a ten jakie harakiri.
Dostarczył mi jej MediaMarkt. O, i sobie zakładamy sobie tak. Sobie to tak.
Nie, Miki, Miki robi sobie takie coś, jak wywala mu internet, więc pozdrawiam Orange Polska.
Pozdrawiamy Orange Polska, Neostrada, najgorsze internety, jakie tylko mogą być w całej sieci, kraju, na świecie, w Europie i tak dalej.
Też po, po, potwierdzam.
Nikomu nie polecam tej najgorszej sieci, która dostarcza internet.
Potwierdzam.
Tam jak to się mówi.
Potwierdzam, bo prze, niestety przez e, tą samą sieć jestem uziemiony przez dwa lata z chujowym internetem, który i tak nie spełniają warunków. E, na dodatek e, Mikiemu tak to wywala w ogóle ten internet, że ja bym...
Tak, ja jestem wtedy skazany na nich, bo nic innego póki co mi tu nie odbiera.
Ale właśnie, bo ta cholerna Neostrada była tak pięknie rozwinięta dawniej. Ona robiła wszystko dla ludzi, a teraz to Orange tak spierdoliło to...
No jak wiesz co, tu się też zgodzę, ale u mnie też jeden problem. U mnie idzie kawałek linii, idą pod ziemią, a kawałek na słupach, nie? I tam, gdzie idzie pod ziemią, idzie na polach.
Mhm. Mhm.
I jest w tylu miejscach poprzerywana linia, i jest na tylu skrętkach porobione, poskręcane, że ten sygnał zawsze będzie u mnie słaby, nie? Bo zaraz trochę deszczu opada, to przemięka i wszystko nie łączy i tak dalej.
Mhm.
No bo to jest tak poprzerywane, powyrywane, że daj spokój. To nie było zakopane na odpowiednią odległość, na głębokość, tylko po prostu było na sztukę zrobione, nie?
Nie ma się co dziwić. <laughs> Żeby było.
I dopiero właśnie dlatego, wiesz, mają wymieniać te przewody niby w przyszłym roku, ale zobaczymy, co z tego będzie, nie? Ale co do tego czasu, nie?
Ano.
Ech, taki finał, no ja nie wiem, też ja sobie kurczę marzyłem, marzyłem sobie kurczę, że będą live'y, będzie to, bo wiesz, pok- pokazało mi, że można w Orange mieć tanio, tak, duży internet, dużą prędkością, nawet z uploadem ładnym, tak, i fajnie, no poszłem, dowiedziałem się, że jednak nie mogę mieć tego dużego, ale jednak zafascynowali mnie tym, że będę miał tą dwójkę, a dwójka zawsze daje w wersji H D live'y, no tak, dwa uploady, no bo to tak to dwadzieścia, dwadzieścia giga, dwadzieścia giga internetu, co nie?
Jadę. No ja rozumiem, no. Dwa uploadu, tak? No, bo może żebyś nie pomyśleli ludzie, że ten.
Z dwójką uploadu, no i oczywiście wszystko ładnie, pięknie, no mówię, tam przemyślałem sobie to, że przecież dwójka mi da, yy, no na gospodarce tam coś poszukaj.
No, no, no. Poczekaj chwilę, gdzie wysypać? Dobra.
Powinno być. <laughs>
No dobra, tylko tak się pytam, czy gdzieś mam, wiesz.
Nie, nie, nie. No, tam do jakiegoś magazynu walnij.
Dobra, no.
I powiem szczerze, naprawdę byłem uchachany, bo przeczytałem w necie, że tam chyba nawet półtora mega uploadu potrzebuję, żeby nawet wrzucić jakiś tam live, co nie? A mówi dwójka to już na spokojnie w wersji H D powinno dawać radę. No to uchachany, podpisałem umowę i będzie fajnie. No, dowiedziałem się co? Po dziesięciu dniach aktywacji, tak, nadal nie mam. Potem po dziesięciu dniach podłączyli, ale co dali oczywiście? Dali mi szesnaście giga, nie dwadzieścia giga, szesnaście giga.
Mega.
No, no mega, no można tak powiedzieć, no pod tym względem mega giga, no.
Czy giga? No nie, nie wiem, nie, nie wiem, tak pytam.
Już sam nie wiem, jak to też powiedzieć, no pod, pod względem, że pobiera mi, mm, no tak, no bo to jeden, jeden i sześć dziesiątych mega mi pobiera, tak, na sekundę, e, a powinno mi pobierać e, dwa zero lub dwa tam z groszami, tak, tak jak miałem przy jedynce, no to to fajnie, mówię, no ale mówię, no chociaż może będzie tak to półtora też e, mm, uploadu, co nie?
No.
No, ale nadal zostało niecałe jeden albo jeden, tak zależy jak tam, co nie.
No, no także...
I oczywiście ich to nie rusza, tak, że, że oczywiście to nie zgadza się z moją umową, bo ja sobie zażyczyłem tak tą dw-, dwadzieścia giga internetu prędkości pobierania i dwójkę uploadu i to nie interesuje. Oni mają oczywiście kruczkiem prawnym napisane, e, najmniejszymi literkami w ostatniej stronie umowy, że oczywiście jeżeli mój internet będzie upload, tak, bo ja się tu o upload bardzo walczyłem, tak, jeżeli mój upload nie będzie niższy niż pół mega, to ja mogę nadmuchać im w balonka.
Mhm.
No i dziękuję, dobranoc.
Aha, no czyli tak, a po prostu ty masz za sobą linię jakby, tak? O to chodzi też, czy o co?
Tak, ale oczywiście jak się pytałem, czy moja linia wytrzyma to dwa mega, tak, że żebym miał to dwa mega, to mi powiedzieli, tak, dwa mega, tak, nic, nic więcej, ale dwa mega będzie.
No.
No i widzisz, ani nie ma dwa mega, a potem oczywiście każdy się wypierał, że nikt nic takiego nie mówił i tak dalej. No kurna, chodzić teraz z nagrywarką i każdego nagrywać, no to sorry, no.
Ale oni nagrywają tę rozmowę.
Ale byłem u nich, tak, w punkcie.
Aha.
Nie, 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 przez internet się umawiałem, tylko...
A wiesz co, że ja właśnie mam ochotę do nich też zadzwonić i się o to spytać, o to samo co ty?
Bo powiem szczerze, że to jest masakryczne, tak? No, jestem wręcz załamany, no ale cóż poradzić, tak? Nic nie mogę poradzić i podpisałem umowę taka jaka była, to, że nie przeczytałem kruczkiem prawnym, że tam jest napisane tak, że jak nie będę miał czegoś takiego.
Ta, to już ich to nie interesuje nic, nie?
No ale chu-, no ale, no ale tak na chłopski rozum, no musiałbym iść z lupą do nich, tak, do punktu obsługi klienta, tak, i czytać sobie wszystko małym druczkiem, tam są sorry.
Taka prawda, no ale no widzisz, ale właśnie widzisz, właśnie przez to czytanie takie umów dokładne można się trochę nadziać, nie? No ale wiadomo, że tego nikt nie czyta, no to, to nie ma co ukrywać akurat.
Nadzieć, no. No. Ja czy...
Ile masz?
No, już ci mówię. sześćdziesiąt cztery. Powiem ci tyle, ja jako klient wymagam sobie od takich właśnie rzeczy, tak, od takich właśnie firm, żeby no nie robili <laughs> sobie ze mnie jaj, tak, tylko żebym sobie mógł kulturalnie skorzystać z internetu, no ale no cóż. No,
Ale Adam, ich tak, ja czy ty, to oni ich interesuje tyle, co...
no wiem, mówiłeś to, że to jest, to jest gówno i ja wiem o tym, no ale jednak... Dla-, wiesz co mnie najbardziej wkurza, że człowiek, który jest z nimi dziesięć lat, tak, ma, ma sobie, kurczę, z nimi umowę od paru, na, paru dobrych lat, bo ja już nie pamiętam ile, ale na pewno jestem od początku, no, od początku, kiedy mam internet w domu, na pewno mam, tak, więc, więc myślę, że to jest dziesięć, no dziesięć lat, no bo chyba Neostrada jeszcze, bo ja też miałem, zaczynałem od Neostrady T P, no, a, a oni sobie, wiesz, ze stałego klienta starego jak świat robią huhu, a nowych, wiesz, uszczęśliwiają tam, że nowi to klienci przyjdą, dostaną to i to, no kurczę, naprawdę.
No a tak samo, od początku w sumie. No. Tak samo, od Neostrada. A no to się zgadza. Ale to jest teraz prawda, że teraz nowy klient ma lepiej niż, wiesz...
Niż stary, no gdzie jest rozum, tak, no nie wiem, no czy chodzi o to, wiesz, żeby starych właśnie wygnać gdzie indziej, no, no nie wiem, no. Nie skorzystam.
Ja to i tak muszę mieć to, bo nie mam możliwości póki co innej.
No ja to samo mam, no niestety, tak.
Ewentualnie będę się starał jakimś netcie, coś w tym stylu, ale też nie wiem, czy to w ogóle wypali. Jak już naprawdę Neostrada mnie tak wkurzy, to już spróbuję wszystko ogarnąć pod inny internet.
Weź-, weźmiemy w tym? No nie. Chociaż no, no nie.
Tak, tak, bo niestety to są uroki życia na wsi. Znaczy, niestety i stety, bo mówię, w mieście na pewno nie chcę mieszkać.
W mieście byś miał ten urok, żebyś miał dobry internet, tak?
I nawet...
I tani.
Tak, to, to akurat yy, to bym się zgadzał, że właśnie ten internet by był. Yy, no ale no jednak <laughs> to nie jest wystarczające, żeby mnie przekonać, żeby do miasta pójść.
No, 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 no sorry, jakbym, jakbym na twoim miejscu nie oddałbym ciągnika za dobry internet, no. Nawet żebym mógł live wykręcić, no nie, nie, nie.
W życiu, no. Bez przesady.
Nie, nie ruszyłbym się na to.
Aż tak jeszcze mi na internecie nie zależy, no.
No ale jednak, ale powiem szczerze, że i tak już powoli na te wsie już chcą, żeby te, te wsie też miały tak dobrze, ale i tak ciężko, ciężko, tak, ciężko to rozwinąć, żeby, żeby no, wieś miała tak dobrze i tak dalej.
No wiesz co, jak te światłowody pociągną, podłączą wszystkie, to może będzie dobrze, tak?
No ale cóż.
No niestety pod tym względem zawsze wieś będzie gorsza na pewno niż miasto. To akurat nie ma co ukrywać, bo to jest od dawna wiadome, no ale co zrobić, no.
Bo miasto jest kumulacją, a, a my tutaj... Dobra, to może zmiana teraz chcę trochę pojeździć, co?
Już.
Żebyś... Gdzie to miejsce trochę.
Ale no, co zrobić?
O.
Taki mamy klimat. Może kiedyś zrobią takie nadajniki, że będą, wiesz, obejmowały przez takie odległości duże, że, że i u nas będzie, nie?
Mm, dum, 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 dum. No oby. O, jaki ten John Deere jest głośny.
Ale krzywo wjechałem.
Dobra, to Miki niech sobie bawi. On sobie zrobił unboxing w pokoju, a ja, a ja sobie zrobię unboxing mapy. Co jest kurwa ty? Nie mogę szybko biegać? Aha, nie mam włączonego tego.
Już mi się ziewać chcę, bo już późna godzina, słuchaj, ta już godzina je ino dwudziesta trzecia dwadzieścia sześć, a jutro wolne, ja jutro do szkoły nie idę, czyli dzisiaj.
Właśnie, on ma wolne. To jest gigant ze stali.
Bo szkoła moja ma na szczęście czwartek, piątek wolny.
Serio? To naprawdę jestem aż zdziwiony, że... Pierwsza chyba, kurde, szkoła, której słyszę, która ma na razie wolne.
No.
To bardzo mnie to cieszy. W tym yy, tutaj magazyny są prosto od razu?
No. Yy, tam są otwarte wrota, wiesz? No tam będą na wprost chyba.
Jedyny błąd, który nie dodałem właśnie tego modu.
Na szybkie bieganie.
Szybkie bieganie, bo trochę jest żenujące to.
<laughs> Wiem, zauważyłem też.
Ale beka, to fajne. W ogóle gospodara zarąbista jest, panowie i panie, tu wapienko.
Co jak co, ale faktycznie.
Gnojowica, nie no, mapeczka zarąbista, naprawdę.
Mapa jest, no...
Będzie się grało, ale liczę na dużo fapek, żeby nas do tego bardzo fajnie zachęcić, ale naprawdę akcja obornik to będzie bomba, a widziałeś tutaj?
No...
Jak fajnie, no że wiesz, wie, wjedziesz sobie na dół, co nie?
Takie fajne silosy są, nie?
Możesz sobie fajnie ci tak, kurde, napełniać. Nie, no sina, sina. Nie no, nie będę biegał, ale...
Ale powiem ci, ten header mógłby ciut większy być. <laughs>
Jo. Troszeczkę. I tak jeszcze nierówna łapię.
Bo ten Claas jest siedemset osiemdziesiąt, to mógłby trochę być ten header taki.
No ale taki był w tym, no ale może, może jeszcze.
Nie no, ja wiem, no. O, a miga mi bateria, to ja może podłączę, spróbuję podłączyć te kamery.
Może się kiedyś. Poczekaj, bo zaraz ci powiem tylko ile. E, dwadzieścia minut, myślę, że nie będziemy przedłużać, zaraz będziemy kończyć. Więc nie, żeby nic tam ci nie odwaliło, to nie.
Podłączyłem.
I?
I sam ryga dalej.
Ale nagrywa.
Nagrywa, ale nic mi nie pokazało, że ją ładuje tak jakby.
Może podczas nagrywania jest, jakby to powiedzieć, nieprzydatna do tego. Hmm, dziwne.
Możliwe.
Bardzo dziwne jednak.
No bo tak nie przygotowałem się pod tym względem właśnie kamerki, słuchajcie, ale jeszcze spróbuję ją do ładowarki podłączyć prosto.
Nie kombinuj, bo i tak zaraz będziemy kończyć. Nie wiem, czy to się opłaca.
O! Chyba jest dobrze, Adam.
Mówisz?
Tak.
A to nagrywam.
Tak, bo znikła mi bateria, piszę nagrywanie i zniknął mi też stan baterii, więc chyba będzie dobrze, co?
Aha, to tak, jeżeli e, zniknął ci stan baterii, to znaczy, że ładuje, bo u mnie to samo jest.
Nie, ciut mi się mogła tylko kamerka, ale nie, dobra, dobrze jest wszystko.
Tak, to możemy jechać normalnie.
No to git. No to jedź.
No, bo tak, nie, wiesz co, i tak ja będę cały czas na kablu nagrywał w sumie.
Ja na pewno, znaczy nie, no jak przez, wiesz, nie będę nagrywał w dzień yy, i będę miał pustą, to sobie ją naładuję, co nie?
W sumie szkoda trochę baterii, bo ona się będzie tak trochę ta bateria zużywała, ale...
No na pewno.
Ale prawdę mówiąc, jak i tak ona mi będzie służyła tylko w sumie i wyłącznie do nagrywania mordy, to ja sobie tylko przedłużkę na U S B wezmę najdłuższą, jaką mam i tyle.
Jo. Zgadza się. Ja mam to.
Bo ty masz też ładowarkę na U S B, nie? Czy swojej?
Yy, no, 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 no. No nie takie same, wiesz, do prądu, a z góry U S B, co nie?
No tak, tak, tak.
No.
W sumie to jest wygodne, nie? Masz jedną ładowarkę do wszystkiego, do kompa i do tego, więc...
Niby tak. Ale wiesz, możesz sobie podłączyć do kompa, to to ja mam teraz, bo bynajmniej do przedłużacza by mi nie starczył, tak? Kabel U S B ten. Więc podłączam sobie do kompa, akurat fajnie, wiesz, z góry mi starcza i...
No, mi też tak ładnie wszystko na styk, ale starczyło. Najważniejsze, że, że nie musimy kończyć i tak, wiesz, na siłę szybko, nie?
Ile masz w ogóle procent, bo ja się tak nie spytałem? Co?
Co?
Ile masz procent, bo się nie spytałem, a ja sobie tu patrzę.
sześćdziesiąt dwa, no to dojadę do końca spokojnie tam sobie jeszcze.
No dobra, to ja muszę, ja muszę sobie tutaj cofnąć jednak. Nie będę gdzieś odjeżdżał.
Jo. Ale naprawdę, jeżeli ktoś grał w, na Foreście, na poprzedniej mapie, poprzedniej wersji, to no jest duża zmiana, naprawdę.
Może się ktoś dziwić.
Na, na, na początku weszłem, to nie, nawet nie wiedziałem, że to jest ta Forest Map, nie?
Mhm. Nie no, serialnie. Ja powiem szczerze, ja nie grałem w Foresta nigdy.
Ja na Foreście grałem bardzo dużo, moim zdaniem jedna z lepszych w ogóle map do trzynastki.
Bo, bo ja nie pamiętam tej mapy bynajmniej.
Kiedyś graliśmy nawet razem na taką serię, co robiliśmy.
Może, może nagra... Znaczy wiesz, no.
No stówę.
Z trzynastki to tyle rzeczy się grało dawniej, że no, człowiek może nie pamiętać.
A no tak, no to się, to się zgadza się.
Ale, ale jest, jest fajnie, fajny klimacik tu czuję.
Fajne, naprawdę. Mi się też podoba mapa i ukształtowanie map fajne, się poprawię.
I, i, i pola, naprawdę, po raz pierwszy w życiu mi się chyba pola podobają, chociaż nie przepadam za dużymi, ale to akurat mi się podobają, bardzo mi się podobają.
Nie, są takie, o, krzesłem trochę skrzyp.
Moje też. Słuchajcie? <laughs> Będziemy sobie piszczeć z krzesłami.
Jo, a mama dam osiemdziesiąt, ale to się wysypie już sam w sumie.
Nie, już tu jadę, bo sobie tak przejechałem się, bo nie mam tego szybkiego biegania. To wiem, że John Deere będzie szybszy niż ja. <laughs> Więc jeszcze dużego John Deere'a muszę fajnego znaleźć.
No, na pewno.
Bo znalazłem, ale taki znów wyblakły kolor. Ja nie wiem, te duże J D tylko takie wyblakłe, takie bardzo jasne są.
Od słońca.
Jo, pewnie tak. A tutaj w ogóle zjazd, kurczę, na to pole jest taki dość ostry, bardzo wąski.
A tam gadasz.
Jadę już.
Jadź.
Jadę, sobie jadę.
Jadź, mówię.
Ale fajnie to wygląda, jak te koguty tak dają po całym tym, co nie?
Ale ładne mają te koguty. No właśnie, taki ładny kolor, nie lagują nawet chyba.
Kurde, jo, znaczy ja nie czuję. A powiem szczerze, że jest to spoko, bo widać z daleka, tak?
No ja też nie czuję, dlatego tak mówię.
Że jedziesz gdzieś, jesteś daleko, na drugiej części pola, ale widzisz to, że ktoś potrzebuje twojej pomocy.
Jadź, jadź.
<laughs> Kurwa, co jest? Ja! Słuchawki mi się wplątały w pedały, ale jaja. Serio? O, oplątały się. Możesz mieć lekki przestój.
Jadź, tak już zwolniłem.
Możesz mieć lekki przestój.
Nie, nie będę miał chyba. Powinieneś zdążyć. Na styk, mam, ja mam dziewięćdziesiąt osiem. dziewięć dziewięć. O, brawo.
Ja! Jak wyhamować.
Jadź, na trójkę, trójkę wrzuć.
Ty, zobacz, ty nie mogłem w ogóle. Nie mogłem w ogóle wyhamować.
No. Dobra. W biegu czy zatrzymać się?
No nie wiem, jak chcesz.
Zatrzymam się, bo i tak się tak wysypiesz, pojedziesz już potem, teraz, nie?
Trzymaj się trochę. Poczekaj, ile mam? E, no mam sześćdziesiąt pięć, tak. Wysypię sobie.
No, wyjeżdżam akurat ten, y, stówkę, nie?
Mhm. A ty akurat na, weźmiesz to na resztę i będzie spoko.
Jo.
Dobra, poszli.
No ja mam sześćdziesiąt trzy procent, także wiesz.
E, no weźmiesz to spokojnie.
Ale tu akurat, nie, to, to, to wezmę na luzie, nie?
A tamten kawałek to już zostawiłem. Ważne, że te, ten kawałek liczyłem, jak wiesz, ten kawałek mi się udał na odcinku, to już naprawdę jest fajnie. Fajnie, oczywiście trzeba spojrzeć, czy się...
No, no, dobrze.
Czy się wszyściuteńko.
Kolejna oznaka, że trzeba iść spać. Ziewam się.
Jo. Nie no, że późna godzina.
Nie, śmieję się, nie, po prostu jak się do szkoły wstaje, to trzeba iść wcześniej chodzić spać.
No teraz tak, taka zmiana, co nie?
A potem jak się trochę dłużej posiedzi, to się ziewa, ale nie jestem śpiący, tylko mi się ziewa. No. Pójdę się umyć i mi się nie będzie chciało spać.
Jo. No tak, tak jest. Pamiętam.
Zawsze się wkurzam, jak do szkoły chodzę.
Że...
Idę się umyć zawsze jak schodzę z kompa, czyli no, no już najpóźniej w sumie jak siedzę, nie?
Mhm.
I zawsze jak się umyję, mi się spać nie chce, zawsze potem mówię, kurwa, mogę się wcześniej umyć.
Jo. Ale nie, zarąbisty jest tutaj wjazd akurat do tych... No, tego magazynu, zarąbiście.
Jo, ładnie tam wszystko.
Fajnie wszystko rośnie, ważne, że nie, wszystko jest kompatybilne i, i działa jak marzenie.
No.
To jest nie.
A nie tak jak mody u trzy, w trzynastce u mnie.
Weź.
To najdziwniejsze.
No ale to jednak dziwne mody, tak? Taka, taka seria i...
Nie no, w sumie sama nazwa mówi za siebie, tak? No to nawet nie ma co komentować.
No ale no cóż, no wszystko musi... Nie może być.
Ło, ale wyciszenie ma fajne.
Mm, klasik, no, no, no.
No i kamerki ma fajne.
Jop.
A na H D R nie ma, tylko ma trzy te antabu, to na, na kukurydzy to nie ma.
Tak to muszę coś obejrzeć. Że się tak zapytam, panie premierze...
Jak żyć, panie premierze? Kiedy w klasie nie ma...
Panie premierze, wkurza mnie to, że nie takiego szybkiego biegania, ale chcę teraz, czyżby... Aha, czyli ogólnie tak, że tak powiem, to z tego magazynu tylko można...
No. Turem pewnie albo ładowarką.
Mhm.
Chyba gdzieś może jakaś jest taka, wiesz, żmijka albo jakaś rura idzie, nie?
Aha, bo tu żeś pronarkę zostawił, no tak, dobra.
No, zostawiłem trochę tam dalej, bo tam przeszkadzała mi.
Na kierunkowskazach ona była, czy tak, że się ją zostawił?
O Jezu, nie wiem.
<laughs> Pompa, ty. <laughs> Stoi bez, bez podłączenia, ale... O, do kościoła, bardzo blisko mam kościół.
Jo, podjedź, bo też mam bardzo blisko, wiesz.
Miło. <laughs> Dobra, już idę.
Odpalam i lecimy. No, odpalaj. Odpalaj dzichu. Odpalaj dzichu, jedziemy. Nie no, mapa boska i będzie mi się miło grało na pewno.
No, na pewno, no bo taka mapa jest, że nie ma dużych pól, takich aż bardzo, ale też takie niemałe są, nie ma co ukrywać.
Będziemy tu cisnąć, fajnie, fajnie będziemy tu cisnąć.
Aczkolwiek bardzo fajne.
Można sobie chociaż J D-kami pograć, bo właśnie chciałem sobie w F S-ie tak.
Skręć kołami ładnie.
W którą? W tą.
W lewo.
W lewo, no to w tą.
Może być to. Czekaj, bo trochę, trochę zboże tam nie leci na przyczepę, ale dobra.
Wiem. Trochę na burtę należy.
W drugą skręć.
Tada!
Dobra. Znowu mnie za, za uchem swędzi, jak jakiegoś psa albo kota.
Uuu. Będzie ostro. Dobra. Dobra, to niech się to wysypuje.
No bo trochę tu wchodzi do tego zbiornika jednak.
Wyłączę go. No to co? W tym odcinku to tyle. Oczywiście liczę na to sześćset łapek, jak powiedziałeś, tak?
Tak.
I będzie w następnym odcinku fajna gadka ze strony Mikiego i ciąg dalszy fajnej zabawy na tej cudnej mapce. E, więc łapkujcie, subujcie, komentujcie i do następnego odcinka. Na razie. Cześć!
Cześć, pompa.